Dobrze, dziewięć na dziesięć. No. W takim razie będę się dzielił moimi doświadczeniami tutaj. My mam, ja mam stricte ravioli z giczą cielęcą w sosie maślano-szałwiowym. Zaciekawiła mnie po pierwsze gicz cielęca, a po drugie szałwia. Ciekawe, co to będzie, zobaczymy. A ty, Bartek?
Ja proszę Was, um, chciałem zaznaczyć, że już tu kiedyś byliśmy i dzisiaj testujemy zupełnie coś innego. A jeżeli jesteśmy drugi raz, co oznacza, że naprawdę jest pyszne. A co mam na talerzu? Yy, tagliatelle z łososiem, pomidorkami. No, jeżeli chodzi o makaron, to na pewno jest ciepły, <laughs> a tak bardziej serio. Bardzo fajnie czuć ten szczypiorek wsadzony w ten sosik. A jeżeli chodzi o łososia, jest bardzo fajny, mięciutki. Taki powinien właśnie być łosoś.
To powiem tak, bo ravioli to jest wśród makaronów, więc mniemam, że to będzie makaron. Można to tak nazwać. Jak dla mnie taki faworyt z makaronów, które jadłem. Ma bardzo mięsny smak, taki trochę podobny do gołąbków i bardzo mocno czuć te zioła, tak jak tą szałwię. Dla mnie, jakby mi ktoś nie powiedział, że to szałwia, to bym powiedział, że to szpinak. Ma taki mocno ziołowy smak. Dobrze, dziewięć na dziesięć, no dziewięć na dziesięć. Tak bym powiedział. Z racji Halloween mamy tutaj menu sezonowe, w którym głównie dominuje dynia. Dlatego wzięliśmy pizzę taką na spróbowanie właśnie z dynią, z kawałkami dyni, z pestkami dyni oraz z serem, serem kozim, dobrze, który tutaj widzimy właśnie. Ja już zdążyłem spróbować, Bartek jeszcze nie. Ser kozi, bardzo dobry, ja akurat lubię takie smaki, nie spodziewałem się dyni w takiej formie. Właśnie zastanawiałem się, czy to będzie jakiś dżem, czy jak to będzie wyglądać.
Tak jak ja zgadywałem, to
Bartek typował właśnie, że to będzie coś w stylu pokrojenia jak ananas, no i zgadł. I jak to smakuje? Jak dynia, dokładnie. Jak dynia. Dlatego próbujemy.
jestem bardzo zaskoczony tym daniem, bo myślałem, że będzie mniejsza porcja, a jest bardzo super. Widzicie, tutaj mam kurczaka Supreme, piórę z pieczonej marchwi z anyżem, polentę, no i smażoną cukinię i się bardzo fajnie komponuje.
Co to jest polenta przede wszystkim?
Szczerze mówiąc nie wiem, ale na pewno damy Wam znać w opisie, w filmiku, także sprawdzajcie, bo
Może przekrój po prostu, zobaczymy.
no chyba tak.
Ziemniak.
Jakiś taki w panierce bym powiedział, aczkolwiek
Ziemniak w panierce, no. Ciekawe.
nie wiem, dobra, no.
Ziemniak.
Coś takiego.
Tak jak słyszycie, w Villi Toscana się dzisiaj dzieje. Z jednej strony impreza, z drugiej będzie muzyka na żywo. Mega sympatyczny lokal, fajnie. I jest to, jest na tyle duży, że nie czuję się przy, przytłoczony specjalnie tym i możemy nawet gadać. A tutaj właśnie sobie próbuję bezy, czyli mojego ulubionego deseru. Jest taka, szczerze mówiąc, nie za duża.
Czasem za dużo to też niedobrze, Kuba, no.
Czasem za duże to, to, to niedobrze, ale ja wolę większe. Ale bardzo dobra za to. Czasami lepiej, żeby była dobra jakość, ale nie aż tak dużo, żeby się nie napchać. No, super, pyszna beza. Wyszliśmy właśnie pojedzeni z Villi Toscana. Jak zwykle super, bardzo nam smakowało. Spróbowaliśmy dzisiaj znowu czegoś nowego. Chyba najbardziej mi jednak leżało to ravioli, mimo wszystko. A menu sezonowe, no cóż, trzeba tą dynię lubić. Nie wiem, nie umiem chyba do niczego porównać. Ja bym powiedział, że dynia smakuje jak cytrynowe awokado.
Dynia. <laughs>
No to jest takie dobre określenie. I tak od czasu do czasu fajnie, ale na co dzień bym raczej nie próbował. I jak zwykle super obsługa. Świetnie, jestem bardzo zadowolony. A ty?
Tak, jeżeli chodzi o moje z wszystkich rzeczy, które wybrałem, to myślę, że, że pizza ta właśnie z dynią, bo to raczej jest raz do roku <laughs> możliwość zjedzenia, jak jest pewnie, no, to święto tak zwane, z dyniami, a
Tylko ciekawe jest to właśnie, że powiedziałeś raz do roku, ale tutaj wiemy od kucharza, że nowe menu będzie wprowadzane jakieś, już nas zapraszał. Nie jesteśmy z Warszawy, więc za tydzień znowu nie będziemy, ale może za jakiś czas wpadniemy znowu. Wiemy, że mamy, mają być bardzo ciekawe potrawy, ale nie możemy powiedzieć jakie na razie.
tak, tajemnica.
Dokładnie. Pozdro.